And a Happy New Year.
Więc witajcie w omówieniu aktualizacji dwadzieścia trzy kropka dziesięć wprowadzonej dzisiaj do Fortnite. Jest to aktualizacja świąteczna,
Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock.
więc niestety nie posiadamy jeszcze opisu polskiego, więc staram się użyć moich
jingle bells ring. Bushels of fun.
umiejętności tłumacza, żeby wam wszystko przedstawić.
Jingle bell, jingle bell ring.
Wersja V dwadzieścia trzy kropka dziesięć wprowadza do gry Winterfest.
riding in a one-horse sleigh.
Od-, odpakuj czternaście prezentów, żeby uzyskać siedemnaście darmowych przedmiotów w grze, w tym dwa darmowe stroje przez okres całego eventu zimowego. Jest również trzeci darmowy strój, który można zdobyć w inny sposób. Dodatkowo
Dancing and prancing in Jingle Bell Square.
Loj, Wolted Equipment. No, używaj y, przywróconego ekwipunku na wyspie, y, na wyspie Battle Royale i wejdź do różnorodnych wysp, y, zimowych. Event zimowy po-, potrwa od trzynastego grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku do trzeciego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Od, y, od, y, trzynastego grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku od godziny piętnastej
You better watch out,
do trzeciego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku do, również do godziny piętnastej.
better not I'm telling you why. Santa Claus is coming
Więc, y, odpakuj czternastu, czternaście prezentów żeby, dla darmowych przedmiotów. Więc, y, świąteczna chatka, czyli to, co już dobrze znamy z, chyba też z poprzedniego roku, już jest w grze. Ale tym razem to nie sierżant Zima utrzymuje ten fort. W przyjemnej chatce znajdziecie Winter Fairy Snow Dancer, jest nowa skórka, czyli, y, śnieżną wróżkę, tancerkę śniegu, sfatygowanego, y, Gafa, czyli o tę, tą postać, i zna-, znajomego, y, Jonesiego w sweterku.
Zaczynając z trzynastego grudnia o godzinie y, piętnastej piętnaście otwórzcie nowy prezent w chatce każdego dnia przez kolejne czternaście dni. W tych prezentach zapakowane jest siedemnaście przedmiotów łącznie. Dwa stroje, dwa dwie lotnie, dwa malowania, trzy yy, yy, muzyki, trzy muzyki do lobby, trzy spraye oraz plecak, kilof, yy, efekt spadania, emotka i emotikon. Wszystko za darmo. Nie chcemy e, zaspoilerować wam każdego prezentu, ale te dwa darmowe y, stroje dostępne w prezentach to Arktyczna Adeline oraz y, no właśnie ten taki a la Renifer Gap, więc to są darmowe stroje za prezenty. Tak jak w przeszłych y, eventach zimowych, chatka jest dostępna przez y, śnieżynkową zakładkę w lobby. Jeżeli pominiecie jakiś dzień otwierania prezentów, po prostu wróćcie tutaj kiedykolwiek przed końcem y, eventu zimowego, czyli przed trzecim stycznia godziną piętnastą, żeby je otworzyć. Lodowy ekwi- ekwipunek wraca z zbrojowni w trybach Battle Royale oraz zero budowania. Podczas y, wydarzenia zimowego strzelajcie eksplodującymi śnieżkami z wyrzutnią śnieżek i rozstawiajcie świąteczne prezenty, żeby otworzyć, żeby je otworzyć i złapać y, to, co znajduje się w środku. No, czyli te dwa przedmioty już dobrze znamy. <clears throat> Mówiąc o świątecznych prezentach, sierżant Zima nie zniknął z tegorocznego eventu zimowego. Tak samo jak rok temu będzie yy, patrolował wyspę na swoim specjalnym wozie, wrzucając nam yy, świąteczne prezenty, żebyśmy je mogli podnieść i musimy uważać, żeby nie trafić na jego złą stronę. No, czyli żeby po prostu go nie wkurzyć.
I yy, pamiętajcie, że wyrzutnia śnieżek zajmie miejsce wyrzutni rakiet podczas eventu zimowego, więc aż do trzeciego stycznia w grze zamiast wyrzutni rakiet będzie wyrzutnia śnieżek. Tutaj mamy o, e, o tych o wyspach kreatywnych związanych właśnie z eventem zimowym, gdzie to y, kilka miesięcy temu właśnie Epic poprosiło twórców kreatywnych, żeby stworzyć specjalne i niezapomniane y, wrażenia. No i niektóre z tych ulubionych, y, ich ulubionych wysp, które im się spodobały, pojawią się właśnie w specjalnej zakładce Odkryć od, no tak jak się zaczyna event, czyli od trzynastego grudnia godziny piętnastej do trzeciego stycznia godziny piętnastej. Don't jingle with Kringle. Nie będę tego tłumaczył. Pewnie nie będzie to miało sensu w ogóle, jak ja to spróbuję przetłumaczyć. Każdy gracz, który zaloguje się do Fortnite korzystając z y, y, launchera Epic Games podczas y, dnia zimowego, czyli już na te daty, może otrzymać nowego, nową skórkę Gaff Kringle, czyli takiego ala Gaffa w stylu y, Mikołaja. Nie pamiętam, jak ta skórka się nazywa po polsku. Za darmo. Po prostu zalogujcie się właśnie przez y, launcher Epic Gamesa na P C. Przejdźcie do sklepu i tam będzie właśnie ten zestaw z tą skórką do odebrania za darmo. Wszyscy subskrybenci ekipy Fortnite, którzy zalogują się w Fortnite kiedykolwiek podczas trwania yy, eventu zimowego, natychmiast otrzymają reaktywny Chill La Lama Backbling. Że będąc cały czas yy, właśnie zmrożonym, zimnym, ten plecak yy, kicha za każdym razem, kiedy zdobędziecie eliminację lub otworzycie skrzynkę. Ten plecak jest bardzo podobny do plecaka, który można znaleźć w jednym z czternastu prezentów w chatce. A Fellow Lama. Przy, przyjazna lama, która również jest dosyć zmrożona. Podczas eventu zimowego nowe oraz powracające Y, zimowe skórki, stroje, y, wślizgną się do sklepu, w tym y, tegoroczna, tegoroczno eventowa y, V I P, y, właśnie Snow Dancer i John Swift Sweater. Unieś swoich przyjaciół, unieś trochę ciężarów. Zagraj z pięcioma różnymi znajomymi z twojej listy znajomych w dowolnym trybie gry podczas wydarzenia zimowego, żeby otrzymać Curling Iron Emote, czyli no, taką emotkę dla podnoszenia ciężarów. I przyznawanie nagrody rozpocznie się szóstego stycznia lub około szóstego stycznia. Czyli musicie zagrać z pięcioma różnymi znajomymi teraz w trakcie eventu zimowego, a samą emotkę dostaniecie szóstego stycznia lub około szóstego stycznia, czyli może to być szósty styczeń, może to być przed, wcześniej, a może to być później. Podczas y, zwiedzania przyjemnej chatki, używania y, przywróconych przedmiotów i wędrowania y, wysp, y, wysp y, kreatywnych. Ukończ y, Winterfest Themed, y, no, zimowe y, z tego tygodnia zadania dla Expa. Będą dwa zestawy takich y, tygodniowych zadań. Pierwszy rozpocznie się o godzinie piętnastej trzynastego grudnia i potrwa do godziny piętnastej dwudziestego grudnia, a drugi zacznie się o godzinie piętnastej dwudziestego grudnia i zakończy się y, o godzinie piętnastej dwudziestego siódmego grudnia. Czyli zostało potwierdzone, że w tym sezonie, może nawet w tym rozdziale, zadania tygodniowe będą dostępne tylko w danym tygodniu. Teraz y, zmiany już niezwiązane z eventem zimowym, a więc aktualizacja perków. Odkrywajcie więcej razem. Kiedy gracie w drużynie, y, rozszerzenia rzeczywistości, które, które wasi znajomi odblokowali, mają teraz szansę pojawić się w, również u was. Czyli jeżeli na przykład wasz znajomy odblokował ulepszenie lotnik, a wy go nie odblokowaliście, to nadal macie szansę, że ten lotnik wam się pojawi.
Nie wiem, czy jest to na zasadzie zwiększonej szansy, czy jak, ale, ale no, tak to działa. Niech yy, wasze panowanie rozrośnie się aż do kosmosu. W yy, zakładce y, bonusowych nagród w karnecie bojowym dodatkowe style dla skórek z tego, z tego sezonowego karnetu bojowego zostały odblokowane dla graczy, którzy yy, wbili powyżej setnego poziomu. A wraz z tą aktualizacją yy, dostępne są również właśnie style yy, super poziomu. W tym, yy, jakie są super poziomy, yy, style super poziomów w tym sezonie. Yy, no, osiągnijcie poziom powyżej sto dwudziestego piątego w tym sezonie i zaczynajcie odblokowywać yy, Elysian, Aeon i Halcyon style dla Halsey, Selene, yy, Wiecznego, Dusty i Masai Auto yy, strojów. Dla tych pięciu strojów. Halsey, Dusty, Wieczny, Selene i Masai. Tutaj zmiany balansu. Yy, gdybyście, gdyby was to ominęło, dokonaliśmy kilku zmian balansu w hotfixie dziewiątego grudnia. No i tu jest właśnie podsumowanie tego, co wam wrzucałem w poście, czyli zmniejszony czas przejmowania, szybciej przejmujemy teraz miejscówki, zwiększona celność i zmniejszony rozrzut pocisków taktycznego pistoletu, zwiększona szybkostrzelność i celność eksperckiej strzelby automatycznej, zmniejszony czas wyekwipowania strzelby gromowej, <clears throat> zmniejszone obrażenia przeciwko graczom i strukturom oraz zmniejszona celność przy strzelaniu z biodra z Excalibra, zwiększony czas y, odnawiania ładunków y, młota uderzeniowego i małe pociski pojawiają się teraz w Pojawiają się teraz po dwadzieścia, a nie po osiemnaście. I dodatkowo w tej aktualizacji teraz w wersji dwadzieścia trzy kropka dziesięć zwiększona została ilość materiałów, które możecie zdobyć z niszczenia dużych skał znajdujących się na wyspie, bo no, ludzie właśnie narzekali, że było tych kamieni mało zdobywanych, to teraz będzie ich więcej. Oczywiście wyrzutnia śnieżek, yy, prezenty oraz yy, sierżant Zima jeżdżący po wyspie nie będą w trybach yy, rankingowych. I yy, bugfixy, czyli naprawy błędów dla graczy yy, na P C. Został naprawiony błąd powodujący, że yy, tak jakby zmiana klawisza odpowiedzialnego za wybór yy, tych rozszerzeń rzeczywistości był możliwy, zmiana tego klawisza była możliwa jedynie w trakcie gry. Yy, zmiany dokonane w czacie głosowym, w tym tak jakby pasku z boku, yy, teraz będą się poprawnie zapisywać.
We wish you a wonderful Christmas and a Happy New Year.
<clears throat> Naprawiono błąd powodujący, że obrażenia zadawane nam, kiedy mieliśmy nadosłonę, pojawiały się jako obrażenia białe, czyli tak jakbyśmy nie mieli osłony. Kolejna zmiana, która była już zapowiedziana, czyli młot uderzeniowy nie zadaje teraz obrażeń przez struktury i budowle. I gracze mobilni mogą teraz y, jakby przes-, przesuwać y, kolejne strony Battle Passa. Y, po prostu machając palcem, nie muszą używać, y, specjalnie, nie muszą klikać na specjalną strzałkę. Więc z tego opisu to wszystko. I teraz przejdziemy na Twittera i na start tutaj są różne przedmioty kosmetyczne. Tutaj y, skin mister Beast. Tutaj jest, jest skórka mister Beast. Tutaj skórka mister Beast y, sześć tysięcy. <clears throat> A tych, którzy nie wiedzą, to może również. A dobra, to po prostu powiem, że właśnie mister Beast wchodzi do gry. Będzie miał dwie skórki, tam przedmioty do tego. I dodatkowo y, prawdopodobnie również dzisiaj, możliwe, że również po godzinie piętnastej, zostanie dodana specjalna mapa mister Beasta, kreatywna, na której w najbliższą sobotę odbędzie się specjalny turniej, w którym wygrać będzie można milion dolarów oraz y, specjalną parasolkę.
Tutaj wszystkie zadania pojawią się w tym, tej aktualizacji. Więc mamy zadania My Hero Academia, które, która to współpraca zaczyna się za <clears throat> trzy dni, szesnastego grudnia. pięć aż zakładek tego tygodnia. Tutaj zadania Lumi Jelly, to jest nowy pakiet z zadaniami na dodatkowe fałdolce i zadania mister Beast. Tutaj mamy skórki, tutaj mamy tą Snow Dancer, mister Beast. Tutaj mamy taką skórkę. Ta skórka już była i tu mamy taką skórkę. Najprawdopodobniej, najprawdopodobniej yy, wieczny czempion będzie teraz wyrzucać z siebie mityczny młot, który od zwykłego różni się tym, że ma jeden dodatkowy ładunek. Dodatkowo, wiadomo, pojawi się również mityk Deku Smash, który mogliśmy zobaczyć na zwiastunie tego sezonu. O, to jest ten zestaw właśnie z żelkiem. Dla wszystkich posiadaczy skórki Syd będzie do odebrania specjalny styl Minty. <clears throat> Tak samo dla wszystkich posiadaczy Ekipaki będzie również do odebrania dodatkowy styl do Johnny the Red, yy, który po prostu ma niebieski płaszcz. Nowa mapa. Tu gdzieś, tu chyba yy, pojawiła się yy, ta chatka świąteczna. O, tu jest właśnie styl do Johnny the Red. Niebieski płaszcz. Tutaj kill off yy, mister Beasta i lotnia mister Beasta. Możliwe, że dzisiaj również rozpocznie się wydarzenie Reboot Rally, czyli to, gdzie musicie grać z znajomym, który dawno nie grał. I do odebrania będzie emotikona, malowanie, lotnia oraz pazury Wolverina. Niestety nie wiem, co z osobami, które już mają te pazury. I Guardian Shield. Poręczna tarcza, która blokuje pociski balistyczne i wybuchowe. Może również być y, rzucona, żeby zapewnić ochronę na dystansie. Statystyki jakieś jej. Ale to jest właśnie ten przedmiot, który był tam na zwiastunie. Dziękuję Wam za oglądanie i widzimy się w następnym odcinku.